Tu się rozpoczyna moja instalacja fotowoltaiczna. Panel 110 V. Także tak to wygląda. Pokażę Wam tabliczkę znamionową. Na takich pieńkach już rok tutaj się trzyma. Jak widzimy, żadne wiatry go nie zwiały. Tu osłona przeciwprzetarciowa działa też. Pokażę Wam dalej. Przychodzi plus minus sobie tam górą, tutaj idzie górą, górą i sobie przychodzi tu, tu, tu. Tu jest taki kontroler, jakby Solar Charge Controller z takimi portami USB. Chyba to nie jest takie super MPPT, tak jak Lumiax, widzicie? Tu mam Lumiaxa. O, muszę go kiedyś zamontować, taki model. Lumiax czeka na swoje czasy. No i co, wiadomo, tutaj jest solar, zasilanie. Tu jest takie ładowanie tego akumulatorka i od razu jest pstryczek zrobiony, zobaczcie. Pyk. Zimą używam tego w zasadzie zawsze oświetlenia. Rzadko kiedy tego normalnego. Także tak tu mam zrobione i oczywiście tutaj ładuje mi akumulator. Idą dwa grube przewody do takiego akumulatora 100 Ah. Następnie z akumulatora idzie grubymi kablami, widzicie? Plus minus tu z tyłu. O, cyk. Taki chiński, tani. Może to nie był tani, kiedyś był drogi, bo to chyba ma z 5 lat już. I robi tu mi prąd 230, czasami podłączę sobie szlifierkę. Akumulator jest generalnie tutaj najsłabszym ogniwem, jak wiemy, i przydałby się jakiś LiFePO 4 na przykład, tak, no i tak dalej. CB radio, gdyby łączności zabrakło, to jestem w stanie się podłączyć, antenę też mam. Wygląda moja prosta instalacja fotowoltaiczna. Najważniejsze, że światełko świeci, nie? Także zapraszam firmy chętne do współpracy. Chciałbym zbudować tutaj taki offgrid zupełny i nawet odłączyć się od prądu tego normalnego. Taki mały domek, las wokoło w zasadzie. Także offgrid by był tutaj wskazany. Są firmy produkujące akumulatory, solary, może komplety takie do offgridu zupełnego. Chętnie potestuję to tutaj. Tak samo mam w planie, wiecie, grzanie wody ze słońca, więc potrzebny jest boiler z grzałką na 12 czy na 24 V lub na 230 ostatecznie, ale wtedy jest potrzebny znowu inwerter, wiecie, i wszystkie te historie. Więc jeżeli ktoś Chce skorzystać z moich zasięgów nie za dużych na kanale, jakiś producent, dystrybutor, to zapraszam do współpracy. Adres mailowy jest w opisie: domeknatrudneczasy@gmail.com. Kanał na TikToku i na YouTubie o tej samej nazwie, Domek na trudne czasy.